No i do tego Onkyo był fajny bonus w postaci subwoofera pasywnego firmy Quadral. Jeszcze go nie podpinałem, ale człowiek powiedział, że jest wpyte. Można powiedzieć, że może być wpyte, bo mamy tutaj tylko dwa przedmuchy, czyli prawdopodobnie jest to subwoofer taki trochę jakby band pass, albo coś trochę jak, ojoj, coś jak bas w bolero, czyli pewnie jest niziutko. Szkoda, że jest pasywny, ale dobra, kto by wybrzydzał. Made in West Germany. Fajne, dosyć solidne zaciski. Można go zaimplementować. Sprawdzimy tylko, ile to ma mocy. Quadral Trianon T S W jeden. Żadnych informacji o impedancji. Jest kilka śrubek. Rozbieramy? Uła. Kwadralowe głośniki. Czteroomowe. Jest nawet dosyć niezła zwrotnica, proszę Państwa. Żarówki chyba do zabezpieczenia przed przesterami. Hmm. Dosyć solidnie wykonane to wszystko jest. Śmieszna sprawa. Czyli mamy tak jakby trzypasmowy. Zobaczcie, potrójna komora? Jak to jest zrobione? Jest odpowietrzenie od tej tutaj komory, więc one może nie pracują taki, takim push for band. Ja już zapominam nazw, jak są te obudowy, ale taka pasmowo szczelinowa albo taka jak na przykład J B L-a, te kolumny samochodowe. Głośnik chyba troszeczkę był odkręcany kiedyś, ale patrzcie, pianki całe. Nie wygląda to na regenerowane w żaden sposób, chociaż kto wie, kurde, trzeba tego koniecznie posłuchać. Ale solidne te cewki. Ha. Nieźle, nieźle, naprawdę nieźle, zobaczcie. To pytanie, czy można powiedzieć, że są dwie sekcje, tak, do filtrowania. Czy wychodzi z nich jeszcze coś, czy na przykład zabiera totalny bas z, z, z wyjścia tego, tak, na satelitę. Ciekawe, trzeba podłączyć coś. Na przykład Z G czterdzieści. Hmm. Mega mnie to zastanawia. No i firma jest kozacka. Chyba że ktoś z was coś takiego ma i powie mi, że e, nie warto. Dajcie znać, warto wiedzieć.